Siemanko YouTube, z tej strony Cezary Dymkowski. W tym filmie chciałbym pochwalić się Wam, nad czym pracowałem przez ostatnie pół roku i co z tego powstało. Obserwując rynek fitness w Polsce, zauważam, że klienci, którzy przychodzą na zajęcia fitness, na treningi personalne, coraz rzadziej mają takie cele jak duża łapa, kaloryfer na brzuchu, a coraz częściej chcą osiągać sprawność, siłę i kontrolę ciała, która posłuży im na długie lata. Bardzo mnie to cieszy, ponieważ wraz z całym Cali Project od lat pracujemy nad tym, aby popularyzować tego typu podejście. Na nasze zajęcia, na nasze treningi przychodzą trenerzy, którzy chcą dowiadywać się tego, jak nauczać poprawnie pompek, podciągnięć, stania na rękach, po to, żeby potem pomagać w tym swoim klientom. Widząc to wszystko, pomyślałem, że stworzę możliwie najbardziej kompletny kurs na trenera kalisteniki i street workoutu. Myślę, że część z Was już mnie trochę zna. Jak wpadnę na jakiś pomysł, to od razu zabieram się za jego realizację i tak też było w tym przypadku. Aktualnie trwa druga edycja już tego kursu i za chwilę będziemy mieli wyszkolonych ponad czterdziestu trenerów, więc bardzo się to w fajnym i szybkim tempie wszystko rozwinęło, a dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak wyglądały kulisy tworzenia tego projektu oraz jak wyglądała pierwsza edycja tego kursu. Super, dobrze, bardzo dziękuję. Pan z drukarni zrobił mi taką przysługę, bo no oczywiście tak się okazało, że druk skryptu został odłożony na ostatnią chwilę i ledwo co się udało dogadać z panem, żeby mi jednak dzisiaj wydrukował, ale mi wydrukował. Za chwilę tam jedziemy. Rozkminiam, jak wysłać paczki dla kursantów. Mamy to. Tak wygląda skrypt na pierwszy z trzech zlotów kursu Trener Kalisteniki i Street Workout, który właśnie organizuję. Jest to dopiero pierwszy zlot, a już tutaj mamy sto pięćdziesiąt stron materiałów do nauki dla uczestników, więc no albo nas znienawidzą, a może nas pokochają. Zobaczymy, jak będzie chciało im się uczyć. Jest to kurs dla osób ambitnych, które chcą być zajebistymi trenerami, więc materiały również muszą być ambitne. Żebyście mieli obraz tego, jak kompletny jest to kurs, to chciałem Wam powiedzieć, że całość trwa sześć tygodni. Na początku uczestnicy dostają materiały do nauki na dwa tygodnie przed pierwszym zjazdem. Będę podpisywał listy powitalne dla uczestników kursu i za chwilkę będziemy wszystko pakować do pudełek. Tutaj macie częściowo wypełnione pudełka naszym pakietem startowym. Do tego dochodzi skrypt oraz list powitalny. Spakowaliśmy wszystkie starter paki przed pierwszym zlotem dla uczestników. Takich zjazdów jest trzy. Dwa są online, są teoretyczne, a jeden jest stacjonarny, jest najdłuższy ze wszystkich. Dzisiaj jest niedziela, jest to trzeci dzień pierwszego zjazdu kursu trenerskiego Cali Project. Ten zjazd jest wyjątkowy, ponieważ nie jest to zjazd, na którym uczestnicy dowiadują się o tym, jak wykonywać ćwiczenia, jak wykonywać poszczególne progresje. Bardziej tłumaczymy im, w jaki sposób mają analizować ruch, przedstawiając im anatomię, biomechanikę, fizjologię.
To możemy teraz jeszcze tu poruszyć.
Siemanko!
Czarek też do nas tutaj wpadł.
Sprawdzam, jak tam Wam idzie.
Siema, Czaro.
Siema, jak tam?
Dobrze, dajemy radę.
Co ciśnie was, Jacek? Słyszałem, że was...
No, ciśnie, ciśnie, ale dobrze, tak trzeba.
Trzeba. Nie ma ciśnienia, nie ma diamentów.
No.
Widzę, że Czarek dołączył.
Tak.
Cześć, Czarek.
Siemanko. Co tam, Norbert? Jak leci?
Dzisiaj jest, powiedziałbym, może lżej trochę niż wczoraj, nie? Wczoraj były cięższe te tematy, mi się tak wydaje. No, dzisiaj powiedzmy bardziej zrozumiałe chyba tak od razu.
No. Wczoraj to była merytoryka taka.
To, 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 jest, to jest trudna wiedza, szczególnie na starcie, ale dajcie sobie troszkę czasu z tym i to wszystko się e, poukłada. We wtorek coś tam jeszcze sobie przejrzysz, notatki, to już w ogóle e, będzie się rozjaśniało. No a jak nie będzie się rozjaśniało, no to zawsze możecie się kontaktować. Możecie pisać do nas i będziemy tam wszystko Wam na bieżąco też przez te najbliższe tygodnie tłumaczyć. Przez cały kurs zależy nam bardzo mocno na integracji i kontakcie z uczestnikami. To jest ciągła współpraca. Zależy mi na tym, aby wszyscy czuli się swobodnie, aby nie bali się zadawać pytań. Jesteśmy cały czas dla nich i chcemy, aby dowiadywali się od nas jak najwięcej. Za tydzień mamy już zjazd stacjonarny, który trwa trzy całe dnie, piątek, sobota i niedziela, i tam będziemy wykorzystywać tą właśnie wiedzę fundamentalną, którą kursanci nabyli w tym zjeździe i już wtedy będziemy uczyć ich, jak progresować pompkę, podciągnięcie, dipa, wznosy nóg do drążka oraz elementy takie jak planche, front lever czy flaga. To wszystko będziemy już robić w praktyce tutaj w Cali Project Gym. Cześć Daniel, co wyciągnąłeś z kursu trenerskiego?
<laughs> Dynamicznego muscle-upa zajebałem. <laughs>
Wyciągnęłam z kursu ogrom wiedzy, zarówno teoretycznej z zakresu anatomii, biomechaniki, terminologii dotyczącej ciała człowieka, jak i stricte kalisteniki.
Lepszym pytaniem byłoby, czego nie wyciągnąłem. Oprócz wykładów, które trwały wiele godzin i zlotu stacjonarnego, który trwał też dwadzieścia osiem godzin, nauczyłem się tutaj, jak poprawnie podchodzić do klienta, jak pomagać mu zrozumieć sam ruch, ćwiczenie.
Najbardziej w kursie podobała mi się atmosfera Cali Project. Kocham być częścią tej społeczności.
Najważniejsze rzeczy wyciągnięte z tego kursu to są takie rzeczy jak progresja, regresja w każdym poszczególnym ćwiczeniu, bo jest to bardzo ważne w pracy trenera, żeby dopasować poziom wytrenowania podopiecznego pod to, co chce osiągnąć.
Prowadzącym nie jestem tylko ja, ale jest też mój współpracownik Jacek Jadczak, magister fizjo, Trener Sebastian Dyner, mój wspólnik, z którym zakładałem Cali Project Gym, oraz doktor Krzysztof Mizera, który zajmuje się fizjologią i dietetyką sportową. Cały kurs kończy się egzaminem, który nie jest formalnością, jest on trudny, ponieważ zależy mi na tym, aby osoby, które będą miały akredytację Cali Project, były porządnymi, wykwalifikowanymi trenerami. Oczywiście taki kurs to może jest często tylko początek drogi bycia trenerem, ale nasza marka Cali Project w świecie kalisteniki ma bardzo dobrą renomę i osoby, które będą od nas, na pewno będą przez nas polecane. Niestety uczestnicy, którzy nie wykazali się wystarczającą wiedzą, no nie dostali od nas tej akredytacji. Zjazd stacjonarny to było niesamowite przeżycie. Ekipa kursantów na pierwszej edycji, ale tutaj na drugiej również, to naprawdę zajebiści ludzie, z którymi z przyjemnością było mi współpracować i się integrować. Zagwarantowaliśmy również uczestnikom bonusowy warsztat z pierwszej pomocy w pracy trenera. Jest to coś, czego do tej pory nie widziałem na żadnym innym kursie na trenera personalnego. A tutaj uczymy kursantów, co robić, żeby niwelować ryzyko różnego rodzaju wypadków na treningach, ale też uczymy, co zrobić, jeżeli już tego typu wypadek będzie miał miejsce. Ostatni zjazd kursu to wykłady z dietetyki, to wykłady z programowania treningowego oraz wykłady z marketingu i sprzedaży w pracy trenera. To jest kolejna rzecz, z której jestem bardzo dumny, ponieważ u nas nie przekazujemy tylko wiedzy merytorycznej, która oczywiście stanowi większość całego programu, ale dodatkowo uczymy klientów, jak wykorzystać później tę wiedzę na rynku pracy. Jak zdobyć klienta, jak reklamować swoje usługi, jak można przekonać pracodawcę do tego, aby wziął nas do pracy. Projekt niesie za sobą realne efekty. Po pierwszej edycji kursanci już rozpoczęli swoją pracę jako trenerzy albo dodali po prostu tą wiedzę do tego, co już robili, bo niektórzy już pracowali jako trenerzy i mogę pochwalić się Wam, że niektórzy nawet zaczęli współpracę z Cali Project i przyjmują swoich klientów u nas w Warszawie, a niektórzy pojadą na obóz i będą prowadzić tam swoje warsztaty, na przykład z podstaw kalisteniki oraz stania na rękach. Myślę, że jeśli dotrwaliście do tej części vloga, to interesuje Was, kiedy kolejna edycja, jak się zapisać. No i tutaj serdecznie zapraszam na stronę caliproject kropka p l slash akademia. Tam macie wszystkie informacje. Trwają już zapisy na edycję listopadową. Zachęcam do udziału, gwarantuję, że nie pożałujecie. A tymczasem się żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego. Cześć.